Wyobraź sobie ikonę rocka, znaną z mrocznego wizerunku scenicznego, która pewnego dnia porzuca styl życia pełen używek i chaosu, aby odnaleźć Boga. Taką przemianę przeszedł Alice Cooper, który od lat inspiruje fanów nie tylko swoją muzyką, ale także swoją niezwykłą duchową podróżą. Alice Cooper, urodzony jako Vincent Damon Furnier, zdobył sławę jako jedna z największych gwiazd rocka. W latach 70. i 80. jego sceniczny wizerunek szokował widzów. Makijaż, teatralne efekty i mroczna tematyka były jego znakami rozpoznawczymi. Jednak za kulisami jego życie wyglądało zupełnie inaczej. Cooper zmagał się z ciężkim uzależnieniem od alkoholu i narkotyków, co doprowadziło go niemal na skraj przepaści. Punktem zwrotnym w jego życiu była chwila, którą sam określa jako interwencję Boga. Cooper wspomina, że w momencie najgłębszego upadku poczuł, jakby Bóg dotknął jego życia i wyciągnął go z otchłani. To doświadczenie sprawiło, że postanowił zmienić swoje życie. Jezus wyciągnął mnie z uzależnienia od kokainy i grzechu, mówił w jednym z wywiadów. Alice Cooper powrócił do wiary chrześcijańskiej, która towarzyszyła mu w dzieciństwie. Podkreśla, że jego nawrócenie nie było chwilowym impulsem, ale głęboką, trwałą zmianą. Porzucił nałogi, odnowił swoje relacje rodzinne i zaczął aktywnie angażować się w życie Kościoła. Mimo to kontynuował karierę muzyczną, oddzielając swój sceniczny wizerunek od życia prywatnego. Jestem chrześcijaninem, ale nie jestem muzykiem chrześcijańskim, wyjaśnia Cooper. Jestem rockmanem, który jest chrześcijaninem. Scena to tylko moja praca. Poza nią jestem człowiekiem, który odniósł się do Boga i żyje zgodnie z wiarą. Dziś Alice Cooper jest inspiracją dla wielu ludzi, zarówno fanów rocka, jak i tych, którzy poszukują duchowego odrodzenia. Jego historia pokazuje, że nigdy nie jest za późno, by zmienić swoje życie i odnaleźć prawdziwe wartości.